W szarych miastach szary beton, szary asfalt. W szarych miastach szare dymy aż do nieba. Nie ma miejsca dla motyli w szarych miastach. A tak mało, tak niewiele im potrzeba.
No, cały czas uczą mnie piękna. Motyl jest owadem, który przechodzi przeobrażenie zupełne, bo właśnie u nas w muzeum można też obserwować cały ten etap wyklucia się z kokonu. Taką najbardziej rzucającą się w oczy rzeczą to są te skrzydła, które są zbudowane z białka i właśnie na tych skrzydłach, na tych blaszkach znajduje się pyłek. Tak fachowo to się nazywają łuski, które tworzą wzory na skrzydłach. Czasami zdarza się, że motyle mają przeźroczyste skrzydła. Widać, że jest tylko blaszka, już bez łusek. Jak dotyka się skrzydła motyla, to wtedy te łuski faktycznie schodzą i mamy czasami taki czarny pyłek. Wtedy te skrzydła wyglądają troszeczkę, jakby były zużyte, są po prostu brzydkie. Natomiast bezpośrednio to motylowi nie szkodzi. Gorzej, jakby ktoś złapał bezpośrednio tutaj za te blaszki. Jakby mu się urwała taka jedna blaszka, to wtedy miałby problem z lataniem, z utrzymaniem równowagi w locie. Wtedy by był duży problem. A te łuski są odpowiedzialne za kolory na skrzydłach. Przede wszystkim za to.
Tutaj można zobaczyć trzeci etap rozwoju motyla, czyli poczwarki. W środku w wylęgarni jest bardzo wilgotno, bo około 80% wilgotności i ponad 30 stopni temperatura. Także w tym miejscu wszystkie motyle się rodzą. Dlatego jest tak wilgotno, no bo właśnie są to motyle tropikalne. Gatunki tropikalne potrzebują jednak trochę większej wilgotności niż te nasze polskie motyle, większej temperatury. No i w tym miejscu wszystkie motyle nam się rodzą, także czekamy około tygodnia, dwóch. One wychodzą z takiego kokoniku, prostują sobie w tym miejscu właśnie skrzydełka. Pompuję wodę, suszy je też w środku. Ale cały czas jest to dla mnie takie świeże, nowe przeżycie, bo jednak cały czas wprowadzamy nowe gatunki, mogę podziwiać coraz to nowsze motyle. Także cały czas jest ciekawie. Raczej staram się nie przywiązywać stricte do jednego motyla jako do jednostki, tylko raczej je podziwiam jako gatunek. Wtedy mi jest łatwiej. Także nie wytwarza się u mnie taka bezpośrednia, emocjonalna więź z jakimś jednym motylem, bo wtedy to by było dosyć ciężkie. Motyl tej swojej ostatniej postaci imago żyje bardzo krótko. Etap tego motyla, rozwoju tego motyla przypomina mi tak naprawdę o tym, kim jest albo kim może być człowiek. Zależy, z jakiej perspektywy kulturalnej patrzymy, ale może to być właśnie odnowienie umysłu, które jest przyrównane do tych pięknych skrzydeł motyla, albo do nieba, po prostu do nieba. Ten motyl, który już wysuwa skrzydła z kokonu, prostuje je, później może latać, symbolizuje też pewnie w jakiś stopniu niebo. I to, że <laughs> my też tak naprawdę możemy rozwinąć swoje skrzydła, że każdy z nas jest tak naprawdę takim motylem.
Taki motyl to ma skromne wymagania. Nie je masła, ani mięsa, ani chleba. Nie potrzeba mu mieszkania, i ubrania, i inwestować w niego wcale nie potrzeba. Ludzie mówią, że to tylko zwykły owad, a to przecież do krainy czarów bilet. Wstęp do bajki i przygoda kolorowa. Więc pomyślcie o motylach choć przez chwilę. Dla motyli trzeba miejsce zrobić w miastach i odkurzyć zakurzony błękit nieba, żeby słońcem i kwiatami zakwitł asfalt. Tylko tyle. I nic więcej już nie trzeba.